Hej, witam. <clears throat> O Jezu. <clears throat> Ojej, jak zachrypłam. Hej, witam Was w kolejnym odcinku ze zdrapek na moim kanale. Dzisiaj mamy zdrapeczki o wartości 87 zł. I mamy tak, oczywiście, że brylanciki za 30, za 20 mamy milion w banku, za 10 premia 3 siódemki oraz milion w banku. Za 5 zł 250 tysięcy w banku, więc w sumie mam zdrapeczki takie nawet trochę tematyczne, bo z bankami. I jeszcze mam kocham zdrapki, pudełko czekoladek, a za 2 zł oczywiście 500 od ręki. Moja chyba jedna z takich ulubieńszych zdrapek. I zacznijmy sobie może właśnie od tego 500 od ręki. Czy będą jakieś banknociki, czy może niekoniecznie. Sprawdźmy to wspólnie. A mamy tak, sakwę, kasę, koronę, portfel, o już mi się literki kontrolne starły, <laughs> monety, bankomat, kartę, podkowę oraz koniczynę. Niestety pierwsza zdrapeczka jest przegrana, ale może kolejne będą wygrywać. Miejmy taką nadzieję. Pudełko czekoladek przed nami. I mamy tak, mamy miętę i kakao, precel i precel mamy wygraną. Świetnie. Następnie mamy tak, tiramisu i tiramisu, kolejna wygrana. No, fajnie, fajnie. Następnie jest nugat i muszla. Czy coś się jeszcze będzie sumować? Serce i mleczna. Nie, tą pięciogroszówką mi się średnio drapie, ale w sumie nie mam nic w zanadrzu, no trudno. Trochę dzisiaj będę koślawo drapać. Następnie mamy migdał i miętę. No, szalejcie, wygrywajcie. Muszla i piernik, mleczna i kakao. No i czy coś nam się jeszcze sumuje? Mamy serce i kokos. Nie, teraz poczekam, poczekajcie chwilę, poszukam jakiegoś drapaczka innego. Dobra, mam drapaczka od zadrapanych i sprawdźmy, czy tutaj będzie 10 zł, czy może coś więcej. Mamy 5 zł i 5 zł, czyli mamy 10 zł na zdrapce pudełko czekoladek. Fajnie, naprawdę fajnie. Okej, to teraz kocham zdrapki i nasze wygrywają, o, od razu lepiej niż tą pięciogroszówką. Mamy tak, 26, 23, 21 oraz 25 to nasze wygrywające liczby, więc same liczby z dwójką.
A mamy tak, 27, no też z dwójką. 22 po środeczku, no ale nie poddajemy się. 9 nie mamy. 24, mamy 25 i 23. Następnie jest 33, 17. No to spoko, bo jak widzę coś, co ma 0 albo 1 na początku, to wiadomo, że to nie wygrywa. 19, 32, 14. No takie fajne liczby. I co? I nic. 29, też nie to. 7, 35, 8 oraz 34. No szkoda, szkoda, bo jest pusto. Wielka szkoda. Leci na kubkę z przegranych. No teraz 250, ojojoj, 250 tysięcy w banku. I mamy tak, 22, 14, 11 oraz 31 to nasze wygrywające liczby. A my mamy tak, 27, 33, 4, 19 i 6. Pierwszy rządek jest przegrany. Następnie mamy tak, 28. Tak patrzę, że jakoś mi dziwnie pada światło na te zdrapki. Mam nadzieję, że będzie wszystko widać. 23, 30, 9, 13. No póki co nie ma wygranej. I ostatni rządek mamy tak, 32, 35, 16, 18 oraz ostatnia szansa 29, więc tutaj też niestety jest Lipton. Zdrapka jest przegrana. Literki kontrolne D, S nam to potwierdzają. No to zostały już same takie grube zdrapki, ponieważ za 10, 20 i 30 zł. A ja sobie pozwolę zdrapać najpierw brylanciory. Jedziemy, szukamy tych trzech identycznych symboli w danej grze. Mamy pierścionek, podkowa. Może tak delikatnie przybliżę. Pierścionek i podkowa. Następna gra róża.
i szminka. No fajnie się zaczynało, te 10 zł wpadło. Fajnie, gdyby coś jeszcze dołączyło. Kolczyk, kolczyk i czy będzie kolczyk? Kolczyk, kolczyk, kolczyk. Mamy złoto. No niestety nie w tej grze. Gra czwarta, pierścionek i torba. Gra piąta, mamy tak. Mamy złoto i monetę. Gra szósta, szminka i moneta. Gra siódma. Mamy ponownie monetę. No fajnie, gdyby się te monety ziściły, ale w trzech, w jednym rządku. Zegarek i torba. Torba i podkowa. No póki co nie ma nic, ale mamy koronę po raz pierwszy. Koronę po raz drugi. No i czy będzie korona po raz trzeci? Ech, pierścionek, no niestety. Gra 11, mamy lustro i kapelusz. Gra 12. Coś mi się myli. Złoto i perfumy. Gra 13 to tron i korona. No dobrze, to jedziemy do prawej gry. Tak, jedziemy. Gra 14. Mamy klucz. Klucz i czy będzie trzeci klucz? Niestety jest zegarek. Gra 15. Mamy świnkę i tron. Gra 16. Trofeum i brylant. Gra 17. Perła i lustro. Gra 18. Naszyjnik i podkowa. Gra 19. Mamy trofeum i dzwonek. Gra 20. Mamy perłę i kolczyk. Gra 21. Garnek. Garnek i czy będzie garniec złota? Mamy klucz. No dobrze. Gra 22. Portfel. Portfel, no i dajcie ten portfel. Mamy portfel, mamy wygraną. A, brylanty jak zwykle, one są po prostu niezastąpione. Gra 23, naszyjnik i garnek. Gra 24, mamy worek i okulary. Gra 25, mamy perfumy i perłę. Gra 26, mamy prezent i safe. Gra 27, czekolada i trofeum. Gra 28, mamy prezent i kapelusz. Gra 29 mamy okulary i bransoletkę, a gra 30 to tron i prezent. A czy w bonusie coś będzie? W bonusie mamy serduszko, więc wygrywamy tylko pod grą 22. I czy to będzie 3 dychy, czy coś więcej, przekonajmy się. No 30 zł. Więc po prostu zdrapeczka nam się zwróciła. Ale to jest bardzo dobra informacja. Tylko nie mogę znaleźć literek kontrolnych, ale już są. Tak, D potwierdza nam wygraną w wysokości 30 zł. No więc bardzo sympatycznie. A może sprawdźmy teraz, co premia nam da. Czy nam da jakąś premię, jakąś siódemeczkę. Lecimy. Gra pierwsza, mamy winogrono, serce i arbuz. Więc pierwsza gra przegrana. Gra druga mamy karo, śliwkę i śliwkę. Gra trzecia, podkowa, pik oraz pik. Gra czwarta, moneta, trefl i trefl. No jak na razie nie widać siódemeczek. Gra piąta, serce, arbuz i biedrona. Gra szósta. Gra szósta, serce, winogrono i karo. Więc zostały nam 4 gry. I czy coś z tego będzie? Kwiat, pik i worek. Gra ósma, korona, worek i arbuz. Gra dziewiąta, moneta, śliwka i karo. No i ostatnia szansa, biedronka, worek i winogrono. Więc zdrapeczka jest przegrana. Teraz pół miliona w banku czy milion? A może milion, zaszalejmy. Znaczy oby milion zaszalał. Mamy tak, wygrywające liczby 23, 2, 10, 37, 29 oraz 43. Takich liczb poszukujemy. A my mamy tak, 6. Nie ma. 22, mamy 23. 33 nie mamy. By się przydało 43 albo 23, 45 też nie mamy. 19 również to nie to.
Okej, ale coś może się trafi. 35. Nie mamy. Następnie mamy trójeczkę. Też nie posiadamy. Kolejna liczba to 36. 1 i 11. Następnie 38. No tak wszystko krąży niestety. Jest obok. 26, 42 też obok. 27, przydałoby się 37. 25, ale mamy złoto i zdrapka będzie wygrana. No. A coś się może jeszcze sumuje? <laughs> 44. Ale tak właśnie nie kumam. Czasami tak właśnie dziwnie lotto troluje, że już się człowiek poddaje, myśli, że zdrapka jest przegrana. A tu jednak nie. Ale bardzo fajnie. 31, 24, 39, 47 oraz 7. No i co mamy pod złotkiem? Czy to będzie 20 zł, czy coś więcej? Mamy 40 zł na zdrapce milion w banku. Jak dla mnie mega. Fajnie. Tak patrzę tylko, czy czegoś nie pominęłam, ale chyba nie. W sumie nie pamiętam kontrolnych do 40 zł. Bo złoto nam nie pomnaża, ani nic w ten deseń. No chyba 40. W razie jakbym coś tam odkryła później, to dam znać, ale i tak jest świetnie. No i ciekawe, czy milion w banku, pół miliona w banku będzie szczęśliwe, czy może niekoniecznie. Aby było. No okej, jedziemy, szukamy. Mamy tak, wygrywające liczby 25, 35, 11, 39 oraz ostatnia liczba to 14. No i jedziemy. A mamy tak, 9, 12, 40, no też tak wszystko obok, ale nic nigdy nie wiadomo, 6 i 27. Następnie mamy tak, 16, 23, 32, 24 oraz 3, więc połowa zdrapki jak na razie pusto. 22 też nie poszukujemy. 30 nie. 18, 8, 15. No, jesteśmy prawie na finiszu zdrapki. Jest tak, 13, 31, 33, 29 i ostatnia szansa to 36. Więc tutaj jest pusto. No więc drapeczki za 10 zł się nie popisały nam, ale nie jest źle. Nie jest źle na zdrapki, o ile się nie mylę, wydałam 87 zł, a mamy tak, w zdrapce brylanty 30, w zdrapce milion w banku 40 to 70 oraz pudełko czekoladek daje nam 10 zł, to 80 zł, więc naprawdę nie jest źle, ponieważ tylko 3 zdrapki wygrywały, ale dosyć konkretnie. No i taki minus 7 zł jest chyba bardzo akceptowalny i fajnie w sumie. No cóż, 7 zł, no ale naprawdę te 3 zdrapeczki się postarały. No dobrze, nie będę co przedłużać, bo nie ma za bardzo o czym już mówić. No grunt, że brylanty wygrały, wielki plus dla miliona w banku. I okej, dzięki za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam Was do innych moich odcinków. Zapraszam też do pozostawienia kciuka w górę, komentarza czy subskrypcji i tak dalej, i tak dalej. No i niedługo widzimy się w kolejnym odcinku ze Zdrapek. Cześć!